Jesteś dyrektorką merytoryczną programu o nazwie?
Meet Me Halfway.
To jest program dla par mieszanych kulturowo w ramach Erasmus plus.
Tak.
Czy różnice kulturowe mogą przeszkadzać nam w związku?
No, mogą mi pomagać i przeszkadzać, zależy, jak tym zarządzimy. Tak jak powiedziałam, jakby z tego poziomu uniwersalnego mamy wszyscy podobnie, jeżeli chodzi o potrzeby, tylko że mamy różne strategie na e, spełnianie tych potrzeb i w związkach międzykulturowych to jest o tyle trudniejsze, że ta warstwa kulturowa może zarówno pomagać, czyli ona wnosi wiele takiego, e, takiej egzotyki e, i też różnorodności. Jest fajnie, bo można e, się uczyć nowych języków, poznawać nowe kultury, nowe smaki, e, kuchnie, jeździć po świecie, natomiast to też potrafi być przeszkodą i barierą w życiu codziennym, czyli na przykład jak wychować dzieci, w którym języku mówić w domu, gdzie wybrać miejsce zamieszkania, jak się kontaktować z rodziną i jeżeli wyjeżdżamy na wakacje, czy wybierać ten kierunek, gdzie jest nasza rodzina, czy na przykład jechać i zwiedzać inne miejsce na świecie.